Barbórkowe budzenie i uroczystości na Wesołej. Tauron uruchomił swoją największą farmę fotowoltaiczną. Misie od policjantów dodają otuchy dzieciom. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w itvm.pl, a takie są szczegóły informacji. Dla dzieci cukierki, dla wszystkich muzyka. Tak swoje święto obchodzili górnicy KWK Mysłowice Wesoła. Tuż po godzinie 6:30 mieszkańców Wesołej obudziły dźwięki trąbek, puzonów czy waltorni. W ten tradycyjny sposób orkiestra dęta KWK Mysłowice Wesoła rozpoczęła obchody Święta Górników. Przed godziną 8 barbórkowe uroczystości odbyły się w kopalni, a następnie górniczy pochód udał się na mszę do kościoła Matki Bożej Fatimskiej.
Tauron zakończył pierwszy etap budowy farmy fotowoltaicznej w Mysłowicach-Dziećkowicach. Farma powstała na zrekultywowanym składowisku odpadów paleniskowych.
Inwestycja w Mysłowicach realizowana jest dwuetapowo. W pierwszym etapie, który dobiegł końca, zamontowanych zostało ponad 82,5 tysiąca paneli fotowoltaicznych. Tej wielkości farma w ciągu roku wyprodukuje 39 tysięcy MWh zielonej energii, co odpowiada zapotrzebowaniu na energię elektryczną 20 tysięcy gospodarstw domowych. Rozpoczęły się już prace związane z przygotowaniem drugiego etapu inwestycji. Obecnie podejmowane działania to uzyskanie warunków zabudowy, pozyskanie warunków przyłączenia, wykonanie badań geologicznych gruntu mających określić sposób posadowienia elementów farmy oraz wykonanie projektu budowlanego wraz z uzyskaniem pozwolenia na budowę. Ta farma fotowoltaiczna w ciągu roku wyprodukuje ponad 105 tysięcy MWh energii elektrycznej. Produkcja takiego wolumenu energii da w efekcie ograniczenie emisji CO2 aż o 80 tysięcy ton w stosunku do generacji z konwencjonalnych bloków węglowych.
W całej Polsce policjanci wspólnie z Rzecznikiem Praw Dziecka stworzyli wyjątkową akcję mającą na celu dodanie otuchy dzieciom, które znalazły się w trudnej sytuacji emocjonalnej związanej z traumatycznym wydarzeniem. Mundurowi z mysłowickiej komendy wręczyli ostatnio misie trójce dzieci, które były mimowolnymi świadkami agresywnego zachowania swojego ojca wobec ich matki.
Do interwencji doszło w niedzielę 3 grudnia. Na numer alarmowy wpłynęła informacja, że pijany mężczyzna awanturuje się, grozi żonie nożem i zniszczył jej telefon. A gdy kobieta wyszła wezwać pomoc, zamknął się w środku z trójką dzieci, uniemożliwiając jej wejście do środka. Po wyważeniu drzwi zatrzymali oni pijanego 28-latka, który wcześniej zniszczył telefon swojej partnerki i groził jej śmiercią. Mężczyzna został zatrzymany przez policjantów za groźby karalne i zniszczenie mienia. Stróże prawa wręczyli przerażonym całą sytuacją dzieciom misie, które zostały przekazane policji przez Rzecznika Praw Dziecka. To ogólnopolska akcja mająca na celu dodanie otuchy dzieciom, które znalazły się w trudnej sytuacji emocjonalnej związanej z traumatycznym wydarzeniem. Pluszaki mają na swojej koszulce numer dziecięcego telefonu zaufania Rzecznika Praw Dziecka 800 12 12 12. Telefon jest bezpłatny i czynny całodobowo. Mogą z niego korzystać dzieci, jak również ich rodzice i opiekunowie, gdzie otrzymają wsparcie psychologiczne i prawne.
To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Mikołaj z pomocnikami zainaugurowali sezon zabaw na lodowisku. Przedszkolaki świętują Barbórkę. Zimowa aura z lotu ptaka.
6 grudnia w Mysłowicach rozpoczął się sezon zimowy i otwarte zostało lodowisko w Parku Słupna. Podczas jazdy na lodzie na obiekcie pojawił się sam święty Mikołaj, który rozdawał dzieciom drobne upominki.
Na ten moment czekało wielu mysłowiczan. Nie dość, że miejskie lodowisko już działa, to oficjalnego otwarcia dokonał Mikołaj, który przybył do parku Słupna z prezentami i swoimi pomocnikami. Wszystko to miało miejsce oczywiście 6 grudnia.
Jest tutaj Mikołaj, gdzie fajnie dzieci mają jakoś jednak tutaj zabawę.
I można pogadać sobie z świętym Mikołajem i porobić zdjęcia i pojeździć.
W organizację miejskich Mikołajek, prócz magistratu, Mosiru i Moku, włączyli się m.in. Tyski Ruch Klasyków, Muzyczna Tawerna Słupna czy Fundacja Bajtel, która przysłała na Słupną bajkowe postaci, bo święty potrzebował pomocników, by rozdać upominki tak dużej ilości dzieciaków. Pojawili się też rugbyści Hegemona z nowym, ciekawym pomysłem.
Postaramy się przetestować nową dyscyplinę, która wpadła nam dopiero co do głowy, czyli rugby na łyżwach. Może być ekstremalnie, ale sądzę, że będzie kupę śmiechu i zabawy.
Niespodziankę przygotowała również mama jednego z najmłodszych hegemonów. Był nią wielki piernik o wymiarach metr na 1,5 metra. Każde dziecko mogło pomóc w jego dekorowaniu, a następnie zjedzeniu. By zaspokoić większe apetyty, przygotowano ognisko z kiełbaskami.
No jest super atmosfera na lodowisku. No jest dużo osób, to też minus mały, ale jest okej.
Fajnie się tu jeździ. Podoba mi się tu po prostu.
Mikołaj wyruszył już w dalszą drogę, ale ślizgawka w parku Słupna czeka na amatorów zabawy na lodzie.
Lodowisko będzie otwarte codziennie od godziny 9 do godziny 13, później od godziny 15 do godziny 20.
W najbliższych tygodniach, a nawet miesiącach, bo to zależy od aury, będziecie mogli tutaj jeździć na łyżwach, grać w hokej. Jak co roku zawita do nas Mariusz Czerkawski, czyli jeden z najlepszych hokeistów w historii nie tylko polskiego hokeja, ale europejskiego, a nawet światowego. Będą tutaj liczne atrakcje, oczywiście nie zabraknie dużo wspaniałej zabawy podczas ferii zimowych.
Wstęp na lodowisko jak zwykle jest darmowy. Za dyszkę wypożyczycie tu łyżwy, a za 5 zł naostrzycie własne. Do dyspozycji maluchów są też pingwinki chodziki, które ułatwiają stawianie pierwszych kroków na lodzie.
A zapraszamy wszystkich mysłowiczan, młodych, nie młodych, starszych, w każdym wieku. Każdy tutaj na pewno znajdzie swój rozmiar łyżew.
Nagrywają je raperzy i rockmeni, ale te śpiewane przez dzieci są szczególne, bo najbardziej szczere i wzruszające. Za sprawą Krystyny Błąkały z przedszkola nr 13 powstała piosenka dla najmłodszych, która nie tylko wpada w ucho, ale także oddaje ducha regionu w dniu Barbórki.
Mieszkam na Śląsku, gdzie familoki, gdzie na horyzoncie widać szyb, który Przed laty był symbolem Śląska, bo tu górnictwo wiodło prym.
Ten dzień na Śląsku ma zupełnie inny wymiar niż w całej Polsce, a celebrują go nie tylko górnicy, ale także najmłodsi mieszkańcy regionu. Swoją cegiełkę do świętowania 4 grudnia dołożyło także w tym roku mysłowickie przedszkole numer 13. Nagrywają je raperzy i rockmeni, ale te śpiewane o Śląsku przez dzieci są szczególne, bo najbardziej szczere i wzruszające. Za sprawą Krystyny Błąkały z przedszkola numer 13 powstała piosenka dla najmłodszych, która nie tylko wpada w ucho, ale także oddaje ducha regionu. Utwór Śląsk to moja mała ojczyzna znajdziecie w serwisie YouTube i na itvm.pl.
Święto swe, święta Barbaro, pilnuj ich co dzień, by krzywda im nie stała się.
Zrodził się taki pomysł, żeby tego nie zostawiać tylko w murach przedszkola, tylko zrobić teledysk. No więc jeżeli teledysk, to trzeba było jakiś mieć pomysł. Wyszliśmy na plac przedszkolny, na ogród przedszkolny właśnie w strojach górniczych. Zrobiliśmy parę ujęć. Też dowiedziały się właśnie, po co nam ten węgiel. Cały tydzień właściwie mówimy o kulturze śląskiej i o pracy górnika. No i też dowiedziały się, że święta Barbara jest patronką górników, także że mają swoją opiekunkę. Z całego przedszkola ze 125 dzieci jest 24 górników, tak? Czy to dziadek, czy wujek, czy tata. Więc mają jakąś tam styczność, pojęcie, co ten tata robi, czy dziadek co robił.
Mieszkam na Śląsku, gdzie familoki, gdzie na horyzoncie widać
Co na ten temat mają do powiedzenia główni zainteresowani?
Robiłem występ na Dzień Górnika. Będziemy śpiewać i tańczyć. Śpiewaliśmy występ.
Oprócz piosenki przedszkole przygotowało także 4 grudnia uroczyste obchody Górniczego Święta, a same dzieciaki przy okazji przygotowań dowiedziały się mnóstwo na temat swojego regionu i zawodu, który przecież nadal najbardziej kojarzy się ze Śląskiem.
Zapraszamy wszystkich górników, tatusiów, dziadków i wujków, którzy o 10:00 mogą zobaczyć nasz występ. I dzieci z każdej grupy przygotowują i piosenkę, taniec oraz wierszyki dla górników. No i oczywiście laurki. Tak chcemy uczcić po prostu ten dzień.
My tymczasem wszystkim górnikom z okazji ich święta życzymy tyle samo wyjazdów, ile zjazdów.
Śląsk to moja mała ojczyzna, Śląsk to mój rodzinny dom. Jestem dumny z moich korzeni, ta myśl dodaje mi sił.
Niespodziewanie przyszła, ale chyba nie zostanie z nami na długo. Dlatego nie zastanawialiśmy się ani chwili i postanowiliśmy wyruszyć w miasto, żeby nagrać dla Was, drodzy widzowie, kilka ciekawych ujęć. Mowa oczywiście o Mysłowicach w zimie.
I tym zimowym klimatem kończymy to wydanie programu Minął tydzień. Na nasze kolejne spotkanie zapraszam już za 7 dni. Udanego tygodnia i do zobaczenia.